Plince, czyli kaszubskie placki ziemniaczane, są jadane bardzo chętnie i często na Pomorzu. Dawniej gospodynie smażyły je i wynosiły mężczyznom pracującym w polu. Przepis jest bardzo prosty i zaraz Wam pokażę, jak to się robi.
I am the ringleader of my own circle. Follow my knees and I won't
Na Pomorzu plince jada się w dwóch wariantach smakowych. Na słono, na przykład z sosem grzybowym, na końcu posypane świeżą pietruszką, lub na słodko z cukrem, pudrem czy słodką śmietanką. Ja Wam pokażę dzisiaj ten drugi wariant, na słodko z musem jabłkowym.
I cannot breathe. Yeah.
Jabłka obieram stopniowo, po jednym lub po dwa, kroję je, wrzucam do garnka i od razu zalewam sokiem z cytryny, żeby nie ściemniały. Cytrynę wyciskam przez palce, aby pozbyć się pestek. Dodaję kieliszek wody i kilka łyżek cukru w zależności od tego, jak słodki ma być mus.
Sing
W dawnej Polsce, gdy nie znano jeszcze cukru, używano do tego celu miodu.
with one look.
Jabłka gotują się, Jezu, jak one świetnie pachną. Czas teraz na ziemniaki, muszę je obrać i zetrzeć na tarce o grubych oczkach.
I am the ringleader of my own circle. Follow my knees and I won't
Ziemniaki mam już starkowane. Spójrzcie, jak te małe wiórki świetnie się prezentują. Woda, która tutaj się zbiera, to jest krochmal. Nie wylewajcie jej, ponieważ razem z mąką i jajami pomoże zawiązać wspaniałe ciasto. Także czas na jajka. Najlepsza do tego przepisu będzie mąka pszenna pełnoziarnista. Takiej używano dawniej, a po drugie zawiera ona bardzo dużo błonnika i mikroelementów, dzięki czemu jest dużo zdrowsza. Do plinców w wersji na słodko trzeba także dodać odrobinę białego pieprzu, który ma delikatniejszy smak niż jego czarny kuzyn. Niewielkie placuszki smażymy na silnie rozgrzanej oliwie północy, czyli oleju rzepakowym, który nie ma sobie równych, a na Pomorzu wytłaczany jest od stuleci.
Minęło 15 minut, mus jabłkowy jest już gotowy. Czas teraz dodać do niego ostatni składnik, a mianowicie suszoną lawendę, która nada mu nieprawdopodobnego charakteru. Piękna fioletowa lawenda ma właściwości relaksujące i przeciwzapalne. Zielarze od wieków z powodzeniem stosowali ją w medycynie oraz w celu poprawienia walorów smakowych i zapachowych gotowanych potraw. Plince są już gotowe, słodko, kwaśny mus jabłkowy o wspaniałym aromacie lawendy, do tego te chrupkie placki ziemniaczane. Jeśli chcecie odkryć, jak smakuje Pomorze, musicie spróbować tego dania.
I am the ringleader of my own circle. Follow my knees and I won't bleed.